Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się y, konsolą mającą swoje korzenie jeszcze y, u końca lat osiemdziesiątych. Będzie to oczywiście widoczna tutaj Sega Mega Drive, bądź też znana przez innych jako Sega Genesis. Y, był to model szesnastobitowy Segi. Y, model y, drugi pojawił się na początku lat dziewięćdziesiątych. Swoją premierę miał oczywiście w Japonii, następnie objął Amerykę oraz Europę, właśnie pod nazwą Sega Mega Drive Model dwa oraz w Stanach Zjednoczonych jako Sega Genesis. No i system ogólnie był konkurencją dla mm, konsoli Nintendo, był konkurencją oczywiście dla nikogo innego jak dla y, popularnego wciąż N E S-a oraz y, S N E S-a, czyli Super Nintendo. Konsola posiadała osiem megahercowy procesor, było to około osiem megaherców. Yy, oczywiście zniknęło już tutaj yy, przycisk start, czyli tak zwana pauza, która była widoczna w systemie Sega Master System. Yy, pojawił się natomiast przycisk power oraz yy, przycisk reset, czego brakowało w Sedze yy, Master System. Yy, prezentowany tutaj sprzęt był kompatybilny z Sega yy, C D. Wystarczyło tylko odpiąć yy, tą zaślepkę, niestety jest bardzo mocno usadzona i odkąd mam tą konsolę, nigdy nie mogę jej otworzyć, a boję się po prostu, żeby nie odłamać yy, zaślepki. Yy, w każdym razie Sega C D podłączaliśmy, podłączaliśmy pod ten port. Yy, ogólnie pod spodem yy, nadruki Segi, yy, yy, oczywiście yy, różnego rodzaju nalepki gwarancyjne, yy, bardzo wysokie yy, podstawki pod konsolę. Yy, ogólnie konsola jest dużo większa niż yy, taka, jaka wydaje się na filmie. Yy, jest całkiem sporych rozmiarów, jest większa niż yy, porównywalnie inna konsola Sega, Sega Dreamcast. Yy, oczywiście standardowy slot na yy, cartridge. Yy, Sega Mega Drive bądź też Genesis była oczywiście kompatybilna specjal-, ze specjalną przystawką, która zmieniała naszego szesnastobitowca na trzydziestodwubitowca i przystawka nosiła nazwę Sega trzydzieści dwa X, niestety jej nie posiadam. Kolejna rzecz bardzo charakterystyczna to kontroler. Przypomina nieco ten z późniejszego Sega Saturn. Jest również całkiem sporych rozmiarów, jest całkiem widoczny. Krzyżak posiada już, że tak powiem, ośmiostopniową regulację, czyli podobnie jak analogi. Bardzo wysoko wystaje poza profil pada, tak więc jest bardzo wygodny. Trzy przyciski funkcyjne oraz przycisk start, który z konsoli powędrował na pada. Pod spodem nic szczególnego, również nadruki Segi.
Jeśli chodzi ogólnie o yy, końcówkę pada, no to nie wiem, czy wiecie, ale yy, istnieje mit, wedle którego yy, końcówka od Sega Genesis yy, pasuje do konsol Atari, yy, bądź też do starych komputerów typu Commodore sześćdziesiąt cztery yy, i tym podobnych. No i tutaj mamy podobny komputer, jest to Timex Sinclair, komputer z lat osiemdziesiątych. No i jak widzimy, wejście na pada jest identyczne jak w Sega Mega Drive. Tak więc bez problemu podepniemy tutaj pada i będziemy mogli grać. Wyszła również wersja kieszonkowa konsoli Sega Mega Drive albo Genesis. Była większa niż Sega Game Gear. Nie posiadam niestety odpowiednika przenośnego tej konsoli, bo był to Sega Nomad, był bardzo, że tak powiem, rzadki i ciężko jest go zdobyć. W każdym razie był większy niż prezentowana tutaj konsola, czyli Sega Game Gear. No i zapraszam Was na krótką prezentację możliwości tego sprzętu już na podłączonym telewizorze. Włączymy sobie jakiś sztandarowy tytuł na Sega Genesis, no i, że tak powiem, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Tak więc zapraszam Was do kolejnej części. No i jak widać, konsolka jest już podłączona. Zagramy sobie w jeden z znanych tytułów Segi. Niech będzie to Golden Axe. No, kontrolę oczywiście już prezentowałem. Wyświetla się napis Sega. Gra według mnie bardzo dobrze prezentuje możliwości Mega Drive'a. E, oczywiście konsola była kompatybilna z tak zwanym Mode siedem, czyli tak, że tak powiem, fałszywym trzy D. No i zagramy sobie rundkę. Bierzemy sobie e, tryb arcade. No i oczywiście do wyboru mamy trzy postacie. E, ogólnie seria Golden Axe jest bardzo znana. Jeden z czołowych tytułów Segi e, z dawnych lat. No i zagramy sobie. Mamy tutaj oczywiście, że tak powiem, historię krótką. No i jest to gra typu beat'em up. Yy... Oczywiście ciężko jest mi grać yy, jednocześnie yy, prezentując wam konsolę. Jednak jak widzicie, no, konsolka działa bardzo dobrze. Yy, krzyżak kierunkowy też sprawuje się nieźle. Jest tutaj wszystko ok, yy, nic się nie zacina. Konsola jest naprawdę bardzo dobrze wykonana. Yy, z dobrego plastiku. Jest to naprawdę warty zakup, no i polecam ją bardziej. Jeśli mielibyście wybierać między S N E S-em a Mega Drive'em, no to z całą pewnością polecam wam Mega Drive'a. No, konsolka, że tak powiem, jest graficznie lepsza niż Sega.
niż Nintendo. No i myślę, że to na tyle i na razie do następnego razu. Mam nadzieję, że review Wam się podobało. Jeśli tak, dajcie ocenę na tak, jeśli nie, dajcie ocenę na nie. No i myślę, że to na tyle. Eee, Do następnego razu, do następnego review, tak więc cześć, na razie.